Cześć, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj sprawdzimy sobie gniazdo tej pani. Tutaj w rogu się znajduje. Dziś mamy sobotę. Wczoraj byłem u królików koło godziny 12. Jeszcze nic nie było. O 15 wyjeżdżałem do pracy. I już maluszki były, więc dzisiaj sobie policzymy. Coś tam się rusza, więc na pewno coś jest i na pewno coś żyje. Także ja sobie zabiorę samiczkę, natrę łapy i sprawdzamy. No i jesteśmy z powrotem. Także sprawdzamy sobie gniazdo. Ale tu mają ciepełko. Dobra, liczymy. Pierwsza sztuka. Druga. Trzecia. Czwarta. Piąta. Szósta. Siódma. 7 sztuk. Wszystko żyje. Sprawdzę sobie jeszcze, ale piękne gniazdo zrobiła. W środku wyścielone. Także no tu chyba więcej nic nie ma. Jak wyglądają maluszki. 7 sztuk, także elegancko. Powinna śmiało wszystkie wykarmić bez problemu. A, 7. Fajnie. Zasłonimy z powrotem. No, samiczka się postarała. Ładne gniazdko, głębokie. Puchem wyścielone. Jeszcze gdzieś tutaj sobie z boku może sprawdzę. Ale tam raczej nic nie powinno być. Także jest dobrze.
No i samiczka już w klatce. Na dzień dzisiejszy 7 sztuk. <clears throat> Powtórzę się, że to pierwiastka była, ale póki co jest wszystko w porządku. Także jestem zadowolony. Póki co, oczywiście. No i tak, dzisiaj zrobię sobie jeszcze porządek w klatkach, bo już tu wygląda nie za ciekawie. A dodatkowo moje wiednie przyniosę sobie do drugiej klatki, które mają większe po prostu oczka, także zabieramy się za sobotnie porządki. No i jak widzicie, porządki zrobione. Potem sobie jeszcze uzupełnię sianko. Małe zmiany również w miejscach, gdzie były wiednie. Teraz są burgundy. Tak jak mówiłem wcześniej, zamieniłem je dlatego, że tam po prostu te wiednie będą miały więcej miejsca. Także tak to wygląda. Tu jest ta samiczka, która ostatnio zepsuła mi pierwszy wykot. No i dzisiaj ją dopuściłem, odczekałem bodajże 5 dni i dzisiaj elegancko dała się pokryć samcowi, także 100% ruje miała. Dwa strzały padły, więc raczej tutaj będzie pewne zakocenie. Tutaj klatka będzie pusta. Będzie ona czekać na tą samiczkę, która właśnie wczoraj mi się wykociła. Jak będę ją odstawiał od młodych, to klatka tutaj będzie przygotowana. Z nowości jeszcze jedna rzecz, a mianowicie ta kolorowa samiczka również dzisiaj została pokryta. Żałuję, że tego nie nagrałem, no ale kurczę, no jakoś śpieszyłem się i nie udało się. No. I ta samiczka również dwa strzały dostała, więc myślę, że będzie zakłócona przez tego samca Belga wielkiego. Także również na karcie informacyjnej jest wpisana data dopuszczenia i czekamy. Dobra, przechodzimy do tej wielkiej klatki, pokażę wam jeszcze wiednie. No i to będzie na dzisiaj tyle. No i pierwsza samiczka w nowym oczku, dużo większym. Już jest. Obok druga. Tutaj to jest ta nowa. Dzisiaj ją ważyłem, 4,5 kg ma. Także tak to wygląda. No i tutaj poniżej mamy samczyka. No i to chyba tyle. Pozostałe króliczki również mają wysprzątane klatki.
U tego również czysto. No i u samca belga. Również wyczyszczone. Jeszcze przejdziemy sobie do góry, do samiczki burgundzkiej. Karta informacyjna uzupełniona, data wykota 6. Urodzonych 7 sztuk. Samiczka zajada sobie elegancko. Tutaj gniazdo. No i to tyle. Także dzisiaj się już z wami żegnam i zapraszam was również do subskrybowania kanału, lajkowania, komentowania. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.